Miało być wideo, to jest wideo. No i w ogóle film. No, wylosowaliśmy jedną z tych. To biorę, to jest ogólnie taka taka. Jaką z dołu weźmiemy, to będzie ten. W ogóle tu leży Nelsonek, siema Nelson. No. Okej. Mm. No, złapałam tą, którą ten. A dobra, to bierzemy tą. Jeszcze raz znaczy się. Dobra, ta była bliżej nas. Więc może na kolejny. Chyba kto to wie? Dobra, otwieramy. Albo więcej nie będzie. Kto wie? Kolejne serie saszet. Może będą za rok, za więcej, kto tam wie? Aha, ja już wiem. To jest kiepskie ogólnie na moim TikToku. Ym, mogę wam pokazać kawałek. Tutaj. Główka i... O, tyle wam pokażę. I loda. No. Kurczę, gdzie mi ta figurka poleciała? Kurczaki pieczone. O, mam. Tak. Taka, nie wiem kto to. Pewnie ktoś z rodziny Hello Kitty. Torebka taka tyci dosłownie. To jest gdzieś wielkości o, o rączkę większą od mojego paznokcia, a mam naprawdę małe paznokcie. Wsadzę po prostu do rączki. To. I proszę bardzo. Taką mam figureczkę.
Ciun, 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 ciun. Ciun, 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 ciun. Ciun, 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 ciun. Ciun, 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 ciun. Ciun, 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 ciun. Padające figurki. Bajo jajo.